Siema, witam was w kolejnym odcinku, z tej strony Ludiks i witam was w kolejnej grze o nazwie Poppy Playtime. Jak obiecałem w ostatnim filmie, że nagram. Yy, jest to chapter pierwszy, zaczynamy. Dobra, zaczynamy od nowej gry. Po co? Nie będę pomijał scenki. Tutaj będę, w ogóle nie będę mówił, że po prostu obejrzeć i... Co nie?
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll.
Albo dobra, pominę. Szybciej. Ja. Dobra, więc mam, jesteśmy w grze. Jak widać, jest nawet ok. O, kaseta. Mm, welcome. Dobra, co tu mamy zrobić? Tu mamy security. Tu mamy security, więc mamy jakiś kod, tak? Nie ma, nie znam kodu, kurde. Hmm, co tu mamy? Mam kasetę, więc...
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Mhm. Rozumiem. No, okej, okej.
And that's one of the more tame aspects of our security system.
Okay. <sighs> Pewnie gada głupoty, jest jak zwykle. <laughs>
No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
No okej. Dobra, więc...
Okej, jakiś plakat. E, e to open doors, no spoko. Jakaś ciuchcia. Mm. Dobra. A więc tak. Tutaj nic, żadnych wskazówek nie ma. Może te kolory w sumie będą ok na tych płytkach. Tylko ciekawy jaki kolor, ciekawy jaki wzór. Eee, dobra. Czerwony, żółty, niebieski. Nie ma żadnego zielonego nawet. Mm. Okej, dobra. Hmm. No dobra, coś tu mamy, jakąś wskazówkę może. Nie wiem, ten pociąg? Zielony, różowy, żółty, czerwony, tak? To może być ten kod? Najprawdopodobniej. Może. Nie jestem pewien. Czekaj, to było czerwony, żółty, różowy, zielony. Tak. No i bardzo dobrze. Dobra, no to tak, zaczynamy. Dobra, no to bierzemy. Bierzemy kartę. Znaczy kasetę. Grab pack. Tighten the, stra- tighten the straps. Hold both cannons. Pull trigger for to fire. Pull again to retract. Okay. Hold the grip onto, onto the object. Only fire at small objects handles. Do not fire at the corner. This may cause injury. Okay. O, czyli może jakieś, do jakiegoś prądu. Co? Zająć może tu jak mówię coś o takim, to myślę, że jakieś łamigłówki z prądem będą. No dobra. Mm. No i mamy grab pack, tak? Ale fajne. Tak, takie coś do przeciągania, tak? Rozumiem. Dobra. Tu mam jakąś mapę. Dobra, no to co? Skanujmy. O, jest. Główna postać. High five. Możecie to wyłączyć.
O. Oczy. No dobra. A to tak. Mm. Be kind to others, show up on time. No to okej. Okay. No okej, rozumiem. <laughs> Myślałem, że ona jest trzymana na... Myślałem, że to jest trzymane na tym, na smyczy. Co mam we łbie? <laughs> Dobra. O kurde, ale lagnęło. Ale dobra, mamy prąd. Wiedziałem, że tu będą jakieś zagadki z prądem. <laughs> O kurde, gdzie, gdzie, kurde, gdzie ja jestem? A tutaj, dobra. Dobra. Okej. Ale on tu przecież przed chwilą był. Trochę to jest niepokojące. No ale dobra. Eee... Eee... Okej. Może lepiej pójdę stąd. Otwórz! A, kurde, no nie mogę. No dobra. Idziemy. Oj! Jezu. To jest trochę takie... Hmm. No to sos trochę taki creepy. No ale da się wytrzymać. Eee... Dobra, gdzie jest kolejny bezpiecznik? O, tu jest. Dobra. Od razu kiedy zobaczyłem to, znalazłem bezpiecznik. E, kurde, to daj tu. O, dobra. Jest. Kurde, co tak łatwo te bezpieczniki poukrywali? Trzeci najgorszy. Tam coś jest. Tam jest ten dziad. Dobra, chodź tu. Tam to papa.
Jak tu przejść? Hmm, te drzwi coś... Te łapy coś mi tak wyglądają. Może to trzeba złapać. Dobrze myślałem. Dobrze myślałem, że... Kurde, tylko... Mm, tej karty szukać muszę. Szukam tej karty. Znaczy kasety. Kurde, no nie mogę coś powiedzieć. Dobra. Gdzie tu jest kaseta? Słyszałem, że ona się gdzieś losowo spawnuje. Jezu, myślałem, że to jest ten kurczak taki. Taki kurczak dla psów taki. Dobra. Ech, walić. Mam nadzieję, że to nie jest jakoś tak głośno, bo trochę słabo będzie. Przyciszyłem trochę, żeby było ok. Okej. Ten chłop mnie chyba obserwuje. <laughs> Trochę taki dziwny. Okej. Tam jest druga dro- dłoń. Tam jest długa dłoń. Tam jest długa droń. Co? Tam jest długa dłoń, o. W sumie się może mi przydać. Kurde no. Dobra, więc co tu zrobić? Dobra, mam tu jakiś prąd. Dobra, to jest taka na szybko zagadka, tak? Dobra. O kurde. No okej. Trochę sus. O kurde. Ta historia mi się przypomina.
Tak serio. <laughs> Vibe taki. Dobra. Może tu jest jakaś... W sumie tu była kiedyś kaseta. Tam jest! Kurde.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. Factory?
Playing with toys when I was young was so magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world. It was such a great feeling. And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, that's a pretty great feeling too.
Mhm. Tu jest coś o tym, te. Coś o tych pracownikach tam mówią. Dobra. To przeprowadźmy prąd, bo może to tak o to chodzi. Może to o to chodzi w sumie. Nie trudne. Kurde, myślałem, że tu się można wskoczyć.
People who ever live are still younger than those. So I guess everyone is always young relative to something.
Dobra, więc tak. Yy... Um, prąd, tak? Okej. Okay. Ej. Ale głośno. Okej, tu jakieś części jadą. Mhm. Co, wy do pierwszej maszyny jakieś jedziecie? O, dobra, mamy pierwszą część. Pokolorowane, pomalowane. Niech idzie, niech jadą dalej. No okej. Okay. Ej, nie patrz tak. Tam gały się ruszają, nie patrz tak na dzieci, kurde.
Okej, coś tu mam. Co tam mówi? Emergency alarm, tak? Mhm. Dobra, no to chodźmy. Mm, okej. Dobra, no to wywalam stąd. Nara, papa. Trochę takie sus to wygląda. To ciemne pomieszczenie. Kurde! Co to jest? Co to jest? E, high five? Dobra, uciekam. A, kurde! Jakie to głupie! O kurde! Zostaw mnie! A! Szybciej, kurde! Nie, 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 nie. Szybko, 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 dobra, dobra. Dobra. Ła! Zostaw! Nie, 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 nie. Uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj. Szybko, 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 skacz! Dawaj, zawalaj na tych, zawalaj na tych nóżkach, szybko, szybko. Nie wiem, dokąd? Zwalaj stąd. Nara. Dobra. A więc udało się. <laughs> Ale dreszczyk emocji. Ale mi się udało. Jestem pro. Za pierwszym razem. Dobra. Więc mamy kasetę. I coś tu mamy.
Final log.
Okej.
In relation, experiment one zero zero six, the prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, the events are no doubt in relation to him.
Mhm. Trochę dziwne. Zarąbiste miejsce, naprawdę. Zarąbiste. Dobra.
Okej, to wygląda jak jakiś stary pokój babci. <laughs> Takie, takie kurde te, takie okna jak z kościoła. <laughs> Z tego konfesjonału. No. Dobra. I piękne czerwone, i piękne czerwone drzwi na końcu. Co? Jumpscare? Ej, nie no, trochę się cykam. <laughs> Dobra, teraz kości śmierci. O kurde.
You opened my case.
To jest koniec? Tak, to jest koniec. Uff. Dobra. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Dziękuję za oglądanie i może za jakiś niedługi, za jakiś niedługi czas wrzucę pierwszy odcinek z chaptera drugiego, bo wyszedł. A więc dziękuję.